Co się tak wstydzisz? Masz... Wycierasz nosek? Tak. Już wytarłeś? Rzuciłeś? Gdzie rzuciłeś? Trzeba ją wyrzucić do kosza, prawda? Weź podnieś chusteczkę i wyrzuć ją do kosza. Mateuszku, podnieś chusteczkę i wyrzuć do kosza. No, gdzie... <laughs> Jeszcze da się ją wykorzystać, co? Dobrze, a teraz wyrzucimy do kosza, chodź. No, wyrzuć do kosza. Gdzie jest kosz? Tak, tam jest kosz. Pięknie. Pięknie, no już zamykaj, już wyrzuciłeś. Tak, zamykamy? Zamykaj. Zamknij szafeczkę. O Jezu, zawsze musisz takim impetem zamknąć, prawda? No ba, no bach, bach robisz, bach.
Baba.
Co?